Dzień dobry. Czemu pani płacze? Co się stało? Przytule panią. Już dobrze. Porozmawiajmy. Proszę powiedzieć, co pani dolega. Mam na udzie gus. Od jak dawna? Od prawie 10 lat. Przed pierwszą ciążą trochę przytyłam. Wtedy się pojawił. Z początku był mały, jak ziarnko grochu. Moja lekarka powiedziała, że jest niegroźny i zniknie, kiedy schudnie. Rozumiem, że tak się nie stało. Po zrzuciła pani nadwagę, ale gus został. Tak, w ciągu roku schudłam 14 kg, a gus jeszcze bardziej rzuca się w oczy. Mogę go obejrzeć? Oczywiście. Heather nie będzie się cieszyć z efektów odchudzania, dopóki guz nie zniknie. Mam nadzieję, że pomogę jej się go pozbyć. Widzę, że jest miękki i nieprzerośnięty do podłoża. Ma nierówną powierzchnię, rośnie, wciskając się między tkanki, jest bardzo wypukły. Każdy guz jest inny. U Heather wystaje z ciała, jakby chciał z niego uciec. Owszem, jest duży, ale za to ruchomy. Nie zrósł się z okolicznymi tkankami, a to dobry znak. Jestem pewna, że guz będzie można usunąć, co mnie cieszy. Czy niepokoi panią coś jeszcze? Tak. Mam kilka bliznowców. Na klatce piersiowej. Jeden na dekolcie. I kilka na ramieniu. Widzę. Usuwała je pani? Próbowano mi wyciąć tego, ale robił się jeszcze większy. Pewnie boi się pani, że na udzie powstanie kolejny. Tak. Heather ma genetyczną skłonność do bliznowców. Bliznowce najczęściej powstają tam, gdzie doszło do mechanicznego uszkodzenia skóry, na przykład w wyniku zabiegu chirurgicznego. Postaram się temu zapobiec.